Dobra, zamiast kasy za nadgodziny mogą być koszulki.
Muszą być!
Muszą być! I co? Super pomysł, nie?
Ale po co my w ogóle mamy nosić koszulki z logo firmy, jak my nawet nie mamy kontaktu z klientem? Przecież my wysyłamy maile, dzwonimy i tak dalej, no przecież klient nas nawet nie widzi.
Ale czuję, klient ma instynkt. On wie, czy wierzysz w misję firmy? Chwila zawahania, biegnie od razu do konkurencji. A tam noszą uniformy.
Konkurencja ma takie koszulki.
A w McDonaldzie?
McDonald's raczej nie jest naszą konkurencją.
Ale mają koszulki. I co? Każdy chce kupować w McDonaldzie. Od przyszłego tygodnia robimy tak samo.
Myślicie, że będą darmowe?
Myślę, że będą chujowe.
No, każdy teraz w koszulkach firmowych, jak w mundurze, a faceci w mundurze. Nie będę mogła się napatrzeć.
Czy wy słyszeliście to, co ja? Panie prezesie, yy, mamy taką jedną kwestię do prezesa. Na kiedy te koszulki?
Spokojnie, widziałem, że wam się nie podoba. Przeznaczam kasę na coś innego.
Nie, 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 nie rezygnujemy.
Chce, chcemy, chcemy koszulki. Klient jednak wyczuwa zaangażowanie.
Mhm. Ja chciałem zostawić budżet, żeby w końcu móc płacić za wasze nadgodziny.
Ale nie ma czasu na płacenie właśnie w tym momencie jakiś klient biegnie do obozu wrog... Do konkurencji!
Dobra, zamiast kasy za nadgodziny mogą być koszulki. Muszą być!
Muszą być!
Świetnie jest zatrudniać takich specjalistów jak ty w dziale H R. To co, tak jak się umawialiśmy? A, tylko noś tą koszulkę przez następny tydzień.
Za to będzie kolejna stówa.
Hmm.